Cześć, to są Muszkin. Dzisiaj witamy w moim po prostu, no, no bardziej vlogu niż gameplay, ale takim niby, no, vlogu prowadzonemu, jakby to powiedzieć, nie przez Muszkina YouTube, tylko przez Muszkina, tą yy, laleczkę, tą minecraftową laleczkę fajną. Tak. Nie laleczkę, tylko maskotkę kanału. Trochę sz- szacunku do yy, Muszkina. Pewnie zapytacie się, co ja tu wyprawiam. Co ty, Muszkin, wyprawia z tą w tej kopalni? I po co ci ta woda? Muszkin, żądamy wyjaśnień. Już, wyjaśnień. No to dobra, nie, nie będę wyjaśnienia. Bo dzisiaj będziemy kopać. Bardzo dużo kopać. I do tej roboty przewiduję, ja wiem, będziemy potrzebowali z paru kilofów i będziemy tu, jak to się mówi, wracali co jakiś czas. Bo tu jest naprawdę mega przypał. Pytacie się, co ja kopię tu właściwie. I co jeszcze, przecież tutaj nie znajdę diamentów, to co ja wyprawiam? Moi drodzy, buduję kanał. Zapytacie pewnie może po co? Po to, żeby mieć połączenie, połączyć Muszkinę yy, z pewną lokacją. Jeśli oglądaliście ostatni film, to wiecie, o co chodzi. Dzisiaj z zarąbistym zwierzakiem yy, będzie Sombra oraz oczywiście właśnie tutaj yy, przy, przy nie wiem, w pewnym czasie no Przybiks. Przypomniałem sobie, wybacz, że nie pamiętam na ksywek swoich widzów, ale widziałem, że coś jest y, charakterystycznego i dzisiaj, owszem, dzisiaj porozmawiam sobie z wami obojgama. Tutaj coś teoretycznie powinno być.
Wiem, że to jest nubskie. To, co teraz robię. Ale o, zresztą nie ma co się tłumaczyć. Tylko winny się tłumaczy. Biorę, biorę łódź. Gdzie jest moja łódź? Bo ja tylko... Dobra. Wypomagamy moim nowym kanałem, który nie jest o dziwo oświetlony. Nie wiem do końca dlaczego. Chociaż być powinien oświetlony. Wiem, że wygląda to prowizorycznie, ale na razie zależy mi na tym przede wszystkim, żeby było połączenie Muszkiny z, z pewną lokalizacją. Mianowicie wiosko, tak. Zapyta się po co? Przecież możesz siąść na, na grzbiet konia Rafała swoją dupą i pojechać tam. Owszem, ale, ale po części zależy mi również na zaludnieniu po prostu y, Muszkinowa, tak. Y, tego małego kompleksu, w którym mieszkamy. A do tego potrzebuję co najmniej dwóch villagerów, żeby skolonizować to miejsce. Kurna. Jestem już yy, wyspany, musiałem zrobić krótkie oczywiście, słuchajcie, cięcie. I pamiętacie, że jak miałem rozmawiać z dwoma widzami dzisiaj? I dzisiaj będziemy to po prostu, słuchajcie, robić. Bo poruszaliście takie naprawdę bardzo istotne kwestie. Mianowicie, Muszkin, co ty wyprawiasz? Jak możesz w takim małym pomieszczeniu po prostu trzymać grzybki? Przecież one nie rosną, czy coś takiego. I z tym po prostu się zgadzam. I to sprostujemy. Zrobimy co trzeba z tym. Wędkę do domu. To lepiej mieć ze sobą. Niezniszczalność naprawa. A żeby to miało nieskończo-, nieskończoność, to byłoby dobre. Łupek. Soul sand. No i tyle. Więcej nie potrzeba. A teraz Do łodzi płyniemy po prostu dalej kopać. Tak. Naszym dzisiejszym celem będzie y, przekopanie od stu do stu pięćdziesięciu, jeśli chodzi o szerokość. Znaczy się oczywiście wysokość Z, bo jest X, Y, Z, jak widzicie na y, pozycji, czyli tak zwane współrzędne geograficzne. Ja z geografii, jak to się mówi, tragicznie nie byłem. A wioska, chyba nie muszę mówić, że znajduje się dwieście z czymś, na dwieście, na minus dwieście z czymś, a minus na, na się, na plus dwieście z czymś. Wiem, że takie to mocno nieprecyzyjne, ale wystarczająco dokładne, żeby móc y, zrobić y, po prostu kanał do naszej świeżo odkrytej wioski. I właśnie tam płyniemy. Naszym środkiem transportu. E, dobra, ja nie mogę. Gdyby to była stara łódka, to by się dawno rozpieprzyła. Tak, były takie stare ma- minecraftowskie gówniane łódki. Nie wiem, czy ktoś pamięta. Tak, były takie ścierwa. Postaramy się do stu po prostu dokopać i zbudować po prostu, jak to się mówi, zaraz, a co z Przybiksem? Przecież Muszkin pisał, że będzie Q and A. Będzie Q and A, będzie, znaczy pytałeś, kiedy będzie Q and A. Owszem, na Q and A zbieram pytanka. Już dwa się znalazłem, z czego jedno będzie przetłumaczone z języka angielskiego. No. Wiem, że to jest bardzo czasochłonne takie kopanie, ale fajnie by było, gdybyśmy mieli przynajmniej rozkop wykonany do konkretnego punktu. O.
Bo mega zależy mi po prostu na tym, żeby to po prostu było wykonane nie, nie, niekoniecznie dzisiaj, tylko żeby to sprawnie poszło po prostu i tyle. Bo widzicie, jak sami wiecie, sami rozumiecie, jak to wygląda. Kopiemy i kopiemy, a dalej nie możemy się dokopać do na naszego punktu docelowego. Wiem, że od tego, tego jest od cholery kopania, ale żeby mi czasem nie zgasł ekran. No, pięknie. Na razie tutaj nie rozwalamy, żeby nie było żadnych prądów niepotrzebnych. Mm. Parę staków mi tego świństwa przybędzie, tego śmiecia. Dlaczego śmiecia? Bo to nie jest coś, co mi jest po prostu potrzebne. Na szczęście ten cały cobblestone. Co prawda tu będzie jakiś y, kanał. I zależy mi na tym, żeby to szybko zrobić w miarę sprawnie, żeby tego nie odkładać. Y, mówił ktoś, y, jeśli chodzi o tą farmę grzybów, to jak tylko udało mi się y, wykonać ten po prostu kanał, który właśnie budujemy, to postaram się o jakieś, jak to się mówi, no, żeby po prostu było y, jak się przedostać do wioski. Żeby można było wziąć wieśniaka na łódkę i przewieźć do Muszkinoła bezpiecznie. Nie tyle co bezpiecznie, co po prostu sprawnie i szybko. Najlepiej w ciągu dnia. Wtedy nie ma potworów. A wiadomo, jak zombiaki yy, przyjaźnią się yy, z villagerkami, co? Każdy widział, każdy wie, więc nie gadajcie mi głupot, że to są po prostu przyjaciele. Najlepsi. A teraz jakby tak zrobić. Pyk. Co? Nie podoba się? A jakby tak... Wiem, co robię, ale to jeszcze nie teraz.
Dlaczego? O. No i pięknie, wszystko pięknie się składa. Widzicie, jak to szybko robota, niekoniecznie szybko, ale myślę, że stówkę będziemy mieli w ciągu jednego po prostu dnia. No nie oszukujmy się. No przypominam, że musimy kopać się do dwustu, więc to będzie, myślę, że na pogawędki po prostu przeznaczony czas. O, a co to? To ci dopiero. Najwyżej będziemy musieli ciąć po kosztach, słuchajcie. Będziemy wiadomo, jak się film zrender, będzie chciał renderować. Czasami bywa tak, że po prostu się nie chce renderować, jak jest ograniczone miejsce. I nie dlatego, że film jest za duży, tylko no. To ten program do nagrywania jest po prostu jak czołg T siedemdziesiąt dwa. Bo musi być po prostu być, yy, wystarczająca rezerwa, żeby mógł w ogóle odpalić. A to jest yy, naprawdę wie-, ogrom, ogromny smok. I jeśli chodzi o ten czołg. Oczywiście. No, będę musiał kopać dirta. Jakie to jest nubskie. Mm. Dlaczego nie zapytacie, nie usuwam dirta ani nic, takie nubskie. Po prostu to jest, jakby to powiedzieć, jak w Sowieckim Sojuzie, jak na wschodzie, po prostu to nie ma, ma być ładne, tylko ma po prostu działać i tyle. I gówno nas to obchodzi, że po prostu jest coś y, ładne czy nieładne. Czy stylowe, czy nie stylowe. Ma, ma wykonywać robotę i tyle. Y, tak właśnie.